Kolejny dzień codzienności pracy z pacjentami. Co robisz?
Pracuję.
Okej. A jak efekty?
Kawa, woda,
Woda,
zupa, chleb.
zupa,
Świetnie. Ćwiczymy powtarzanie.
Ach, ten pracuś. A ten drugi chodzi, tylko rolki kręci.
Raz. Woda, kawa, mleko, zupa, masło, poniedziałek.
woda, kawa, chleb, mleko, zupa, masło, poniedziałek,
Dzisiaj jest ciepło.
poniedziałek,
Mężczyzna kroi mięso.
Tak widzicie, pracujemy z pacjentami na bardzo różnym poziomie sprawności.
Tutaj tłucze
Teraz akurat mieliśmy okazję zobaczyć, jak wygląda terapia neurologopedyczna.
kroi, na którym kroi,
Natomiast myślę, że w najbliższym czasie pokażę Wam, jak pracuje fizjoterapeuta.
kroi mięso.
Cześć!